Denis, Wielki Bu.
To nie każ, kurwa, bo ja chciałbym być, kurwa, zdrowy, nie?
Zapraszamy, podejdźmy.
<laughs> Mówię, żebyś nie kasłał w moją stronę, bo chcę być zdrowy. No, jedyny zbroj, którą sobie wynalazłeś, no.
Denis mówi, że nie będzie trzeba się bić. Czy możecie podejść do siebie?
Dobra, kurwa, możesz narażać.
Wielki Bu się nie boi.
<laughs> No, no. Śmiało, bij. <laughs> Twojego, kurwa, brzuszka tak nie miał.
Mam wrażenie,
Twojego brzuszka miało nie być. <laughs> Nawet jak wciągasz, to jest. No, jest. No. No. <laughs> A o czym teraz mówisz, kurwa? <laughs> Jak zwykle, kurwa. Zawsze sobie dojedziesz, nie? No.
mam wrażenie, że bardzo długo wyczekiwana walka z jednej, z drugiej strony i wreszcie się ziści. Tuż po świętach, dwudziestego dziewiątego grudnia. Kto będzie tak skakał po walce?
Jak reagujesz na stres, no. Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie. Nie, to nie obchodzi.
A co cię obchodzi, Wielki Bu?
Nie obchodzi mnie to. Ja idę po ciebie. Nie obchodzi mnie kto, kurwa, kto se tam gada, nie? Czego się boisz, nie? <laughs> No. Ej, bo tak, kurwa, niesmacznie trochę, jak taki przytulony stoi. <laughs> Dobra, co? Chyba więcej emocji z tego nie wydusimy, nie?
Dobrze, panowie, dziękujemy. Denis, czy zrobisz jeszcze face to face'a z Wasylem?